Dzień dobry.
Dobry. No chyba ten nie będzie ciągnął tego opryskiwacza, co?
Nie, nie, jest mniejszy. Ja to w zasadzie pierwszy raz ten opryskiwacz widzę na oczy. Wzorowałem się na opiniach z internetu.
To znaczy się, że co? Pozytywnie czy negatywnie?
Nie, no ładnie wygląda.
Jeszcze tak.
Zobaczymy, jak będzie to w przyszłej, przyszłej praktyce. Yy, no tak, tam mówili coś, żeby ładowarkę jakąś czy coś.
Wie pan co? Wydaje mi się, że nie. Tylko wjedziemy ciągnikiem, bo trzeba będzie podjąć hydraulikę i dać to do góry, nie?
Mhm.
Bo przy zjeżdżaniu, żeby się nie zawiesiło, nie?
Mhm. Dobra.
Tak się mi mocno wydaje.
Dobra, to idę po ten ciągnik, który docelowo będzie, bo jest jeszcze większy. To.
Nie, no. To jest co, siedemsetka, nie? To ten większy ile? Ja, jaki jest? Tysiączka?
Tak sobie żartuję. Yy... Mam takiego innego samusia właśnie po ten opryskiwacz. Idę właśnie.
Bo żebyśmy go... Pod... Nie, no tyle chyba da radę, nie?
Bo ma pan jakieś najazdy?
No, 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 no mam.
No. Nie, bo tam od ładowarki jest chłopak pod telefonem, to jak damy ładowarkę.
Te będą do tego, czy które? Kto to wie? Dobry.
To ładowarka nie będzie potrzebna.
No raczej... Raczej nie.
No bo przecież go się ściągnie, nie? Wjedzie.
Tak. Hydraulikę podłączymy, żeby to do góry tam, jak przy zjeżdżaniu, żeby nie zahaczył, nie?
Aha, no, no, no.
No i chyba się to uda, no.
A on poszedł pociągnik.
Proszę?
Pociągnik poszedł już.
Poszedł. Mówi, że ten nie da rady, po większego jeszcze poszedł.
Nie no, bo go coś dodał jakiś film, że mieliś tak kręcić.
Cały czas jest.
A, cały czas jest kręcony.
Ha.
To widzi pan, to ja.
A pan myśli, że co? Że telewizja przyjedzie Polsko, czy co?
Mówię może jak to. No pomóż to. A to to znowu gdzieś do kogoś.
No niestety, ale tak.
Ale tu blisko choć.
Nie, właśnie, że nie.
Daleko wszystko.
Go up.
O. I do jednego czy do paru?
Nie, nie.
A co on taką tę rurę ma białą?
Który ten?
No.
No AdBlue. To jest to ten, ten mocny pierdzielony.
I tak nie, nie, nie przepali tego, że aż tak zostaje?
Przepala, ale on teraz, teraz będzie przepalał, bo on co jakiś czas przepala ten sam, nie?
No. No tak, tak, tak.
I jak końcówka już jest do... No końcówka tego przepalania, to tak to się robi. No już raz to wy, już raz żeśmy to wystawili. Znowu by zapłacić.
Jak przyjechali fachowcy, żeby...
Tak, no.
<laughs> A ja, nie ma nic za darmo.
I to wie pan jak było? Wóz paszowy nam przywiezły. No i nowy wóz był, no i trzeba było oczywiście coś. No i hydrant.
No i stało się.
No to jak to, no koszty muszą być, no go przywieźć, nie?
No, tak nie, nie tak prosto.
No jakie to są jajka?
Jajka? No nie wiem jakie jajka, ale kulki.
To jest chyba ta...
To chyba druga kategoria, no ja się na tym za mocno nie znam, panie.
Chyba druga.
Droga.
No to będzie przy zgrabiarce.
No to daj. To dobrze.
Tyle, że tę hydraulikę by my podpili, bo, bo, bo...
Ale hydraulikę to pod wałek nie musi chodzić, nie?
Nie.
No to podepnie.
Bo podniesiemy se to do góry, nie?
Tak, tak, ramiona.
Żeby się nie pierdolić, jak podniesie do góry.
Żeby te światła się nie urwały, nie, bo one tak na dole.
No, zjedzie se spokojnie na dół i
Ładowarki teleskopowe Faresin. Wszechstronność na wyciągnięcie ręki.
tyle.
Tak jest.
Przynajmniej takie jest założenie.
No, no.
A jak to będzie, czy hydrant będzie leżał, czy nie, to nie wiadomo.
No, żeby pan znowu z tym nie wywróżył z tym hydrantem, bo będzie problem.
<laughs> Gdzie no, daleko.
A to już jest nowy. Bo już,
No widzę, że chyba
Ten już jest nowy,
już
za, za, za
bo już był,
był, już, już, był, już był kasowany.
świeży jest, jeszcze go rdzenie wzięła.
już był rozkasowany. No bo jak, jak robiły te hydranty, nie?
Jak to jest? A.
Tam jest...
A, bo te są te.
To ja, nie było mnie.
No ale tu, żeby hydrant wyjebać na środku, to...
Prawidłowo to by im w miedzy, po, przecież tam by mogły zrobić, nie, z miedzy i...
No. Przy płocie by stojał i kto komu by przeszkodził.
Tak, bo czy tu, czy to, to do sąsiadów by był i do nas, i do, do tego. No a one tutaj wpierdzieliły na środku tego placu.
Tak musi być.
Ale tak, działka już...
Jakby byli zaproszeni na popitkę, dobre żarcie, to by stał tam, gdzie miałby stać.
No to wtedy by, nie, no jakbym by... Ale mówię panu, jakby był, to by było piątka czegoś tam by się dało i by było dobrze.
<laughs>
A że nie było mnie, no to już zrobili.
A co ty ten ciągnik tak rozbierasz?
A no bo wałek myślał, że... Ale wałka nie będzie zapinał. Chyba że chcesz próbę
No, w razie czego.
Wałka nie, wałka nie.
jakąś robić.
W razie czego.
No.
Hamulce są.
Hamulce są, tylko nie ma ręcznego.
Aha, czyli wjedziesz i będziesz siedział. A my coś tam wykombinujemy, nie?
Będzie tak kombinować.
Bo tylko te dwa przewody idą na hydraulikę.
No tak. No tak.
Tej, to my tego kurwa nie podniesiemy se tak se.
Dlaczego?
Bo to będzie sterowane z komputera wszystko.
No. Też jest taka opcja.
A komputer gdzie jest?
W samochodzie.
A.
I tak będzie, nie? No przecież jak? Dwa przewody, a... A, a ją wiedzieć?
Ja tam nie wiem, ja to miałem ręcznie rozkładany i...
To teraz się zacznie.
To komputer jak komputer, no.
No.
No dobra.
Ja mam tym, ja mam tym pryska?
To będzie to.
A zasilanie?
A jest gniazdko w tym ciągniku. Specjalne do tego.
Takie nawet, no.
Takie samo jak tu. Jest w ciągniku.
A reszta będzie tu z tych kabli.
A reszta będzie z tego, te kabelki pewno co tu wiszą.
Czyli co, wjedziesz i podstawimy kołek, żebyś nie zjechał.
To najpierw podepnij komputer, cofnij.
Takich schodów nikt nie przewidział.
Nie, nie.
<laughs> Nie no, bo jak zacznie zjeżdżać, to się założę, że, że już to ta, ta, ta rama nie pozwoli, nie?
To musisz cofnąć, bo te światełka się urwią.
Tak. I prościej będzie go ładowarką ściągnąć.
Ale ładowarką to jak?
Nie ma tu u góry żadnych haków.
A nie widzę.
Czarek.
Dobra, damy jakoś radę.
Podjeżdżaj ciągnikiem, podepnij komputer i próbę od razu zrobisz na ty.
No, przynajmniej będziesz wiedział, czy chodzi, czy nie chodzi.
No. A woda jest?
Jest.
<laughs>
Do góry trochę, teraz do góry. Za daleko żeś pojechał.
Dobra, dobra, niech podniesie.
No. Do przodu trochę. Jeszcze trochę. Dobra. Czekaj, bo mi tu nie wyskoczyło.
No widziałeś, i niepotrzebnie się tę łyżkę odpiął. Żebyś zajebał w ziemię, to tam by chuj tego nie ruszył.
Ale tak z gnojem do telewizji.
Przez, to by te.
To internet będzie.
Wymarzą, wykreślą i tam.
Tak.
Który gdzie?
Nie wiem.
No jak nie wiesz, no, no takie same są.
No czerwony do czerwonego.
Biały do białego.
Ale to, to nie jest para, nie?
Nie mam pojęcia, co to jest.
Potrzymaj to.
Że jeśli jest para, to musi być żółty.
Dobra, zapniemy je od ziemi.
Arbos. Prosta konstrukcja, atrakcyjna cena. Idealny wybór dla Twojego gospodarstwa.
No nie, a dziś tu pisało coś tu, no on off.
No.
Poruszaj ta tym.
No to trzeba by nic nie było, nie?
Tym tu poruszaj.
A ten?
No też jest włączony.
Tym poruszaj ta. Trochę.
O, jest!
No widziałeś?
Dobra. Bo tu OK trzeba nacisnąć jeszcze, no.
No bo lecisz do przodu.
Aha, ty nie zjeżdżaj.
Dobra.
Zobacz, co robisz. Ty nas rozjedziesz bez tego komputera. Czyli coś z tego będzie, w teorii. Światła już świecą, to jest dobrze.
Leciał
Chyba, że one w parze muszą być.
No.
To znaczy? To gdzie go?
Jedno w jedno, drugie w drugie? No. Wlatuje.
Jest nadzieja.
Nie.
Jeszcze pół dnia i będzie opanowany.
No gdzie?
<laughs> Na tym do góry proszę.
Jeszcze raz.
Do góry na tym.
Podnosi trochę do góry, a?
Dobra, niech one tam leżą, one nikomu nie przeszkadzają. Uczy mnie?
Jak tam z tamtej jest?
Dobrze jest. Tylko ci powiem, że...
Ale one tam dużo nie, nie tyle.
Żeby nam nie poszedł w jedną stronę.
Bo będą zablokować.
No więc właśnie.
Poczekaj, Tomek.
Bo potem to już będzie za późno.
Nie, w tą stronę.
Daj sobie na dół.
Na dół trochę.
A czemu nie idzie na dół?
Albo...
On go przejebał teraz, nie?
No, dojebał go ten.
No.
No jeszcze, jeszcze jedno.
Nie wypierdoli on dali?
No. Nie, dalej nie podniesie.
Nie podniesie dali. No jedź pomału.
Siłowniki nie dadzą, to będzie trzymało.
No oby. Ale żeby teraz na mnie jebnął, jak się wyrówno.
Nie, nie, no to trzymaj go u góry cały czas. U góry go trzymaj.
Panie, tak, tak miałem z Zetorkiem. Wjechał, zjechał, jakby pierdolił Zetorek i koniec.
No tak.
A prawdopodobnie miał włączone non-stop.
Teraz nie chcę, teraz nie chcę opaść na dół.
Teraz powoli na dół możesz opuścić.
Nie chcę opuścić.
To jeszcze zjedź, jak zjedzie, to do końca tego
Podcinasz sobie trytki, bo potrytkowałem to, bo...
Latały.
Bo...
No, no, no wiadomo. To trzeba było opuścić go niżej.
I to miało być to, czy nie? Bo tak stoi pan patrzy, jakby to nie miało być to.
Co? Nie, to wszystko się zgadza.
Na następną maszynę.
To raczej nie. To jest do sklepu, do serwisu. Części.
A, część.
Nie wierzę, że to się nigdy nie popsuje. To jest nierealne. W dzisiejszych czasach.
No ja też. Ja też tak wierzę.